Dzisiaj spełniam marzenia moich najmłodszych widzów. Napisałam post, w którym poprosiłam was o wasze niki i odpisało mi ponad 400 osób. A dla wielu z nich zagranie ze mną było spełnieniem marzeń.
SHIIANAH, zagrasz w Fortnite?
Dlatego zaprosiłam wiele osób, które zostawiło swój nick, ale tylko 10 z nich zobaczycie na tym odcinku. A ich reakcje mogą was zaskoczyć.
Co jest? Nie! Nie!
A więc zaprośmy sobie wybranych widzów do lobby. Ja jestem strasznie ciekawa ich reakcji. Proszę, ja mam 9 lat, to moje marzenie. Nick Fortnite Damon 1337. Jezu, jak słodko. Dobra, szczerze mówiąc, ja jestem najbardziej ciekawa reakcji właśnie takich widzów, którzy piszą, że ich marzeniem jest to, żeby ze mną zagrać, bo to jest takie słodkie, to jest takie urocze, najbardziej na świecie. Dobra. Damon. Jest godzina 18, kiedy to nagrywam, więc wydaje mi się, że raczej większość ludzi jest przy kompach. I raczej będzie wiedzieć, że to jest moje real konto. Następnie mamy Dominika. Proszę dodaj mnie, mam 7 lat, subskrybuję ciebie i Yoshiego, mój nick to Ewekusin. O ja, dobra. Chyba zmienił nick, widzowie. Oby nie zmienił nicku, dlatego żebym go nie zapraszała. Ja nie umiem tego zmienić, ale mam bardzo brzydkie imię, Glad Blobfish. Oj, w ogóle Blobfish to jest chyba ta ryba. Tak! O nie, chyba dlatego piszę, że ma brzydkie imię. A mi się to imię bardzo podoba. Jest 100 osób, które ma taki nick. O nie! Nie jestem w stanie go znaleźć. No widzę, mamy osobę, która od razu mnie zaakceptowała i spami mi teraz zaproszeniami.
Co jest? SHIIANAH nas biła.
Co tam, chłopaki, gracie sobie?
Co?
No.
Co jest? Nie! Nie! Ja nie wierzę! Nie, ja nie wierzę! Ja się tak śmiałem, ja myślałem, że to jest... Nie, no ja nie wytrzymam!
<laughs> Ojejku! Dobra, ubieram to samo, ubieram to samo.
Co jest? Teraz będę miał flex! Jest! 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 Nox, ty wiesz, co to znaczy? Mamy team rybek nareszcie! Nie, ja muszę za chwilę film na YouTube nagrać dosłownie.
<laughs> Słuchaj, odpalaj nagrywanie, bez problemu.
A skąd je znalazłaś w ogóle?
Dodałam ostatnio posta, że szukam ludzi do gry w Fortnite i napisałeś komentarz.
Aha!
To co, chłopaki, gramy może, co?
No chętnie.
Elegancko.
Ty jak się czujesz, że gramy z youtuberką?
No fajnie.
Ja zaraz będę grał jak jakiś nubek.
Nie, no spokojnie. Robimy Victory Royale, pamiętajcie.
Mama, youtuberkę spotkałem. Fortnite, normalnie. Nie wiem jak, ale to się stało.
<laughs>
Nox to chyba już zamarł ze szczęścia. Nie wiem, ja bym poleciał na ten tutaj domek, widzicie? Jezu, sam się trzęsę, co jest?
Dobra, to lecimy na domek, na spokojnie zlutujemy i ogarniamy chłopów.
Nie no, ja się tak cieszę.
A specjalnie właśnie tak zostawiłam tego posta, nie zapraszałam od razu, żeby wiesz, to była taka niespodzianka, bo jakbym pierwszego dnia, gdzie dałeś komentarz, to może byś się jeszcze spodziewał. A tak po kilku dniach?
Ej, a masz emotkę przytulasa?
A ja nie mam chyba, tak mi się wydaje.
No czekaj, to mam lepszą, bo może nie lepszą.
Mam tylko GGWP, o.
Dawaj, czekaj, ja screena zrobię.
<laughs> Elegancja.
Dobra, zrobiony screena. Nie, nie zapraszaj.
Chyba chcę dołączyć.
Ja bym zaprosił jakiegoś kolegę, który mnie nie lubi. To bym miał flex, ale nie chcę, bo to jest niemiłe.
Oho. A co, jest dla ciebie niemiły? Nie, no tak to nie.
Tak, bo w ogóle mnie każdy wyzywa w tym Fortnite, że jestem botem. Dzisiaj mnie kolega wyzywał, że jestem botem i w ogóle, no nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
No to słuchaj, tak. To dawaj, weź go zaproś i powiem mu, że nie wolno wyzywać od botów, bo sama jestem botem.
Nie no, nie jesteś botem. Pamiętam, bardzo mi się spodobał odcinek, jak grałeś z dziewczynami w Fortnite.
A No, to w ogóle było mega fajne. My wtedy chyba winka zrobiłyśmy i tam 20 fragów czy coś takiego. <laughs>
No, nie spodziewałem się, że się uda.
No, ale Maja kierowała bardzo. O, ale tutaj są chłopy. O, może być ciężko, może być ciężko.
No przecież.
Dawajcie, zaproście tego zioma.
Ja mam tylko...
Ja powiem, żeby nie wyzywał od botów.
Dobra.
<laughs>
Zapraszam, on będzie taki teraz, kurde, ale to... I od razu go wywalamy pod tym. To będzie takie niemiłe trochę, ale zarazem dla niego nauczka. Kampimy tu? On rasuje! A!
A, mam jednego. Pierwszy frag.
To ja zrobię drugiego, babik. No please, daj się, daj się, daj się, daj się, nie da się.
W ogóle kewów nie mam.
Nie da się, ja chyba pierwszym fragiem. No nie, pomożecie, pomożecie?
Smokewa wybiłem.
Lecę, lecę.
Oj, jest pierwszy frag, dobijcie go, proszę, dobijcie, dobijcie. On mnie chyba dobije, nie?
Nie mam ammo!
Chodź, Shiianah, proszę.
A, bo ty jesteś tam. Oj, przepraszam. Lecę, lecę, lecę.
O nie, no nie, wypadło, że jestem teraz...
Ile tam jest chłopa?
I wypadło, że jestem teraz słaby, najgorzej, najgorzej, najgorzej.
Spokojnie, spokojnie. Dobra, jeden powalony.
Nie, ja nie wiem, no ja nie wiem, ja dosłownie dzwonię do mojego kolegi, nie wiem, czy odbierze, ale dzwonię do niego.
<laughs>
Nie!
I mu powiem, że
O, pomocy!
A, przyjadę w radę, wierzę w ciebie.
O nie!
Bardzo fajnie się grało, szkoda, że tak akurat przegraliśmy w słaby sposób, ale...
Nic się nie dzieje, ja tutaj Noxa jeszcze dodam do znajomych. Proszę bardzo, fajnie się grało, mega jesteście chłopaki. Miłej gry dla was dzisiaj. O kurde, i to jest takie miłe, ja nie mogę po prostu w to uwierzyć. Igorek, to moje marzenie, żeby z tobą zagrać Fortnite, please, nigdy nie wybrałeś mnie jeszcze. Więcej liter, ale zapomniałam jakieś 19 i coś tam, nigdy nie przeczytałem nawet mojego komentarza, jak był live. Piękna grafika, please, please, please. Ej, dobrze napisał, a 1971? O kurde, jakieś 19 i coś tam, dobra, dobra. O nie! On nie wiedział, jaki jest jego nick. Dobra, Igorek, mam nadzieję, że to jesteś ty. Groźny Piko, please dodaj mnie, nick Groźny Piko na jednym koncie, a na drugim Groźny Piko. Dodaj please, bo nikt z youtuberów mnie nigdy nie dodał. O, ci wstrętni youtuberzy widzowie. Ja nie będę takim wstrętnym youtuberem i dodam tutaj kolegę. Proszę bardzo. No i jest. Tymek! No ja bym bardzo chciał, czekam już 4 dni. Nick Tymek, ej, Shiianah, dodaj mnie na główne konto Fortnite. Ja Tymka chyba już mam, widzowie, bo Tymek jest wspierającym. Jeśli wy też chcecie mieć mnie znajomych, to pamiętajcie o opcji wspierającego, gdzie możecie mieć mnie w znajomych, mieć ocenkę Skina na live'ach i ogólnie mega dużo korzyści, link w opisie. Hubert, chciałbym bardzo nick Hubert. Dobra, Hubercik, mam nadzieję, że to jest aktualne. Dobra, jest Hubert, jest Hubert. To jest nasza siódma osoba. Hej, ja, moim marzeniem jest tą zagrać, a dzisiaj mam urodziny! Nick Marcel, o ja, a to było 9 dni temu. Dobra, czekajcie. Dodaję Marcela, który miał urodziny. Hubert nas zaakceptował sekundę po tym, jak go zaprosiliśmy. Dobra, okej, dołączam. Duo pozostało 15. Dobra, zaraz chłopaki skończą grać. Będę sprawdzać, kiedy będą w lobby, wtedy dołączę. Moje marzenie to zagranie z tobą Fortnite. Wiem, że to i tak się nie stanie. Mój nick to Draku. Draku. Draku chyba się zdziwi, widzowie, dzisiaj. W ogóle jestem strasznie ciekawa ich reakcji. I też nie farta mają wszyscy ci, którzy akurat nie są w Fortnite, ale będziecie mieć jeszcze okazję, żeby ze mną zagrać, także no worries. Ja bym bardzo chciał, ale wiem, że to nie jest możliwe. Bardzo bym ci był wdzięczny, chociaż jakbyś weszła do mojego lobby, to już bym się popłakał. Mój nick to Kajtuś Pesmajtuś 6, pozdrawiam. Kajtuś, spokojnie, nie ma co Płakać, chyba że przegramy, no to wtedy ja nawet będę płakała. Jeden wspólny Andrzejek! Dobra, słuchajcie, wszystko jest, słuchajcie, w community. Dobra, dodaję do znajomych, ale liczę na kajtkę, że mnie zaakceptuje. To moje marzenie zagrać z tobą, nikt nie ukradzione. Ukradli mi OG konto i teraz nie mam nic i rodzice mi nie pozwalają kupować niczego do gier. O nie! Jest mi realnie kogoś szkoda. O nie, nie ma takiego konta! Halo, ukradzione. O, to jest chyba to. O Jezu, dobra, ja zaproszę, ja zaproszę. Nie przyjmuję zaproszeń! Nie, halo! Widzowie, dodałam wiele, wiele osób i minęło już tutaj czas, mamy około godziny 22. Także o tej godzinie większość osób już pewnie śpi, dlatego będziemy spełniać marzenia najmłodszych widzów przez 2 dni. I do zobaczenia dnia drugiego. Okej, widzowie, mamy dzień drugi spełniania marzeń moich najmłodszych widzów. I słuchajcie, dużo osób przyjęło mnie w znajomych. Mamy kilka osób do zaproszenia i już zapraszały mnie osoby do swojego lobby. I na przykład Marcel jest w trakcie gry. W takim razie dołączmy do jego ekipy i zobaczmy reakcję chłopaków na mnie. Może być ciekawie.
Aha, SHIIANA dołączyła, okej.
Siema, SHIIANA!
SHIIANA do mnie dołączyła.
Siemano!
Do mnie!
Chłopaki, ja teraz nagrywam odcinek, nie?
Siana.
Aha.
Że gram z widzami, to chcielibyście ze mną zagrać?
Ja chętnie.
Ja
Czemu wszyscy dołączają?
ci, bo ja mam mój ten Andrzejek.
On jest mój.
Cześć!
To dużo osób mi sobie weszło, ale czekajcie, ja zaproszę kilka osób, które dołączają do Marcela, ale Marcel jest zajęty grą, także tam nie idziemy. Halo?
Halo?
Siana, mam do ciebie.
Halo, halo? O, ktoś dołączył, halo? Siema, siema. Słuchajcie, zagramy jedną? Dawajcie, dawajcie w gotowości.
Możemy.
Dobra.
Dobra.
A co to jest za czwarta osoba?
Ja już napisałem.
Greg. A, ty jesteś, tak?
Że grasz z dziewczyną, bo ja jestem też dziewczyną.
A, wiem, wiem, coś w głosie.
No.
Zagrajcie jedną rundę beze mnie, tam sobie przeczekam.
Dobra, to widzę, ja idę do kolejnych osób, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczonka. Siema! <laughs> Widzowie, jaki chaos jest w ogóle. Ej, czekajcie, mamy jeszcze Tymka. Dobra, już miało przyjęcie do ekipy. A, zapraszam mnie! Dobra, uwaga. Halo, siemano.
SHIIANA, halo, SHIIANA.
Halo?
O matko bosko, ja nie wie, ja nie, o matko, o Jezu. No to ja do lobby wchodzę. No z youtuberką gram, mama!
Dobra, chodź, nie przeszkadzać, macha na teraz.
Cześć, o Jezu, pierwszy raz gram z youtuberem. Nie, ja nie wierzę.
<laughs>
Mogę zadzwonić do kolegi?
No pewnie, że tak. Zadzwoń, zadzwoń.
Ja nie wierzę po prostu, że ja gram z youtuberką.
<laughs>
Gram wbijaj na Fortnite, gram ze Shiianą.
Aha, no dobra, idę.
Szybko, dawaj, wbijaj, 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 chłopie, wbijaj.
Już, ale ja nie mam całego dnia, czekaj.
Chłopie, no gram z youtuberką, dawaj.
No i ok, już.
No to wbijaj, pan, no to nara.
No to słuchaj, no on nie ma całego dnia w końcu, nie? To może nam poświęcić, nie wiem, 20 minut na rundkę w Fortnite. <laughs>
O, dzwoni, do chwilę. No co?
Halo, halo, czekaj, czytuję mi.
No co? Okej, no to ja kończę, to do zobaczenia w forcie. Ale się cieszę, że w końcu z youtuberką zagram.
A mam dla ciebie jeszcze jedną informację, słuchaj, ale nie wiem, jak zareagujesz, bo będziesz na odcinku, że spełniam marzenia swoich widzów. <laughs>
Nie, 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 nie.
No.
Dzwonię do kolegi, nie, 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 ja nie wierzę, nie, nie.
<laughs>
Nie, nie.
O.
Grzechu, dołączaj to, bo będziesz na odcinku.
Jezu, jak słodko.
Jezus, co ty do mnie mówisz, naprawdę?
Naprawdę.
No to powiedz chwila, 10 minut mi daj, bo zanim mi się to wczyta, to...
Nara, no, Jezu, nie, no, nie.
A masz jeszcze czwartego kolegę do składu?
Oj, ciężko będzie tego, bo...
Ciężko będzie. Dobra, to słuchaj, ja zaproszę drugiego widza i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, bo chciał do nas dołączyć. Nazywa się Malinowy Soczek.
Okej.
Dobra, zapraszam do ekipy. Zobaczymy, czy znajdzie chwilę. Uwaga.
Okej.
<laughs> No hejo. Kto tam?
Wszystko dobrze.
Zaprosiliśmy cię, żebyś z nami zagrał sobie, bo szukamy czwartego do składu.
O, dołączaj, mój kolega.
O, hej, Horizon.
Siema, Grzechu.
Halo, siema.
Siemano, siemano, siemano.
Boże święty, nie.
Spodziewaliście się panowie, że dzisiaj zagramy? <laughs>
No niezbyt.
To ja nie wiedziałem nawet, że taka
Mam nadzieję, że humorek się poprawił.
Ja nie mogę.
okazja się stanie.
Jest jeszcze jedna informacja, mianowicie nagrywam w tym momencie odcinek. No będziecie na odcinku, tak o.
Nie.
<laughs>
Jak to odcinek?
Nie.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
Dobrze, dobrze, to mam nadzieję, że chociaż wygramy teraz. No to gramy, mam nadzieję, co?
Jezus, ręce mi się trzęsą normalnie.
Mi też.
Widzowie, pamiętajcie również o kodzie SHIIANAH w sklepie Fortnite. Piszcie go i zobaczcie, co się stanie. Dobra, gdzie lecimy, panowie?
To jest robione screen. Nie wiem, czekaj, czekaj, gdzie to jest.
Moje marzenie się wyraźnie spełniło po 10 latach.
O.
Bez kitu, no.
<laughs>
Ja nie wierzę, że ja chciałem tak zagrać z youtuberką, ale nigdy nie zagrałem.
A no widzisz, to twój szczęśliwy dzień.
Dobra, jestem.
Dobra, lecimy sobie.
Chłopaki, dawajcie, że SHIIANAH bierze wszystko od bossa. Zobaczymy, czy da radę z tym szybko.
Dobra, spróbujmy, chociaż ja jestem, wiecie jakim ja jestem graczem, nie? Mam nadzieję, że sądzicie, że jestem super graczem.
Ja w ogóle nie wierzę, że ja z youtuberką gadam i że na odcinku będę, to jest jakaś makabra chyba.
Dobra, czekaj, napada się
Ej, SHIIANAH, masz.
O, dziękuję,
przełączam.
Proszę.
dziękuję. O.
I masz to, pompę bierz.
To jest jakaś...
O, z pompy ja nie potrafię korzystać, więc lepiej mi nie dawaj.
Tak samo ja też mam tego wspierającego.
Ała.
Ten nick, ten
Ja
O, bardzo mi
Budysy
nie mogę.
miło.
Gaming.
A wy mówiliście, że macie same emotki, nie? Potraficie naraz zatańczyć?
A no, chyba
Tak. Chyba tak.
To dawajcie do mnie.
tak.
Ej, masz, ej, masz.
Gdzie jesteś? Czekaj, czekaj, czekaj.
O, z tego też nie potrafię korzystać.
Tam jesteś.
O matko święta.
No, ja jestem...
Ja mam snajperkę i pistolecik jakiś, to jest jakaś tragedia.
Ja mam dwie pompy.
O, dawajcie, dawajcie, dawajcie greedy.
Ja nie mam greedy.
O nie, to coś innego, coś innego.
To 3, 3, 4.
<laughs> Kurde.
Kurde, no prawie.
A macie jakąś we trzech?
Dobra.
Czekajcie, jak ja mam. Defaulta! Zatańczmy na raz, dwa, trzy defaulta. Macie? Na trzy. Będę odliczać. Raz, dwa, trzy. Ej, wyrówno! W miarę. <laughs> Let's go!
Dobra, patrzę to na...
Dobra, mamy to.
Dobra.
<laughs> To będzie taniec zwycięstwa, pamiętajcie.
Że ja broni nie mam, to jest najgorsze właśnie, że ja broni nie mam.
Słuchajcie, już jesteśmy w top 80.
Ej, SHIIANAH, zobacz to. Patrz, nie to, tylko nie to. O, mam.
<laughs> Nie ma emotka.
Dobra, znalazłem.
O, witam. O nie!
To chcę cukierka, to chcę cukierka. Darmowe cukierki.
Kurde, darmowe cukierki.
Mogę pompę?
Czy to Halloween?
Ja nie wiem, co ja mam mówić, nie?
Bo nie mam pompy. Też nie wiem, Grzechu, ale będzie flex i na dzielni, i na... W ogóle.
Ty gadasz do mnie. Dobra,
Tutaj leży
Ej, chodź.
biorę, biorę.
Chodź, czekaj.
jedna dla Grzecha.
No, no, no.
Dobra.
Siadam ci do pociągu.
Czekaj, tylko się napiję.
To wchodzi. Dobra, lecimy.
O nie, halo!
Kurde. O, w końcu jakiś karabin.
Idziemy szukać jakichś typów. Musimy... A gdzie to jest boss? Halo? A tu.
Grzechu, jak tam się czujesz, że grasz z youtuberką?
Tak, tam no. Nie wiem, ręce mi się trzęsą, nie wiem, co ja mam gadać w
Chodźcie.
Cześć,
ogóle.
Tutaj jest.
cześć.
A to jest budowanie, nie potrafię
Dobra, dat.
SHIIANAH, bierz medalion.
budować, ale damy radę, damy radę.
Boty jeszcze, dobra.
Co tu się dzieje, ty?
Ej, typa chyba, to bot jest, dobra. Ja nawet nie zobaczyłem.
Dobra.
Ej, SHIIANAH, masz.
No, a macie macy jakieś?
Ej, jak ktoś ma jakąś osłonę,
Ojoj.
Proszę.
Mam 59 cegieł.
Dobra, to zbieramy, zbieramy macy. Kto z was potrafi najlepiej budować?
to ja będę tak około trzeci, czwarty.
Ja edytować umiem.
<laughs> Trzeci,
Ja edytować umiem.
Ej, proszę, masz.
Dobra. A to mam potkę, mam potkę. Dobra, na którym się buduje? Na B? O nie! Dobra, to dużo o mnie mówi. Dobra, chodźmy do safe się budować.
Ej, ale się cieszę, nie? Ale się cieszę, w ogóle to jest
Ja też, no.
Tutaj jest safe. Chodź, SHIIANAH, tutaj jest safe.
niemożliwe jakieś. Grzechu, chłopacy na mnie uwierzą w klasie, nie? Że
A no.
No raczej nie,
kurde, że
Mój
raczej nie.
youtuberką jestem.
kolega mi nie uwierzy.
Raczej nie i powiedzą, że bejtujesz i że nie, bo kłamiesz w ogóle. Dołącz do emotki SHIIANAH, dawaj.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja przecież jakieś zdjęcie zrobię. Ja nie wierzę w ogóle.
Ej, mogę SS-a?
Dobra, dawaj, screena.
Mogę SCT zrobię.
No pewnie, pewnie, pewnie.
Zrobiłem.
A, chłopy! Chłopy, chłopy naprzeciwko! Uuu!
Ała!
O nie!
Ja mam 8 HP.
Za nami apteczka jest. Tutaj.
Kurde, gdyby nie tę ścianę postawił, to by było heada gwarantowanego.
Dobra.
Ej, jedzie jeden na motorku.
Dzięki.
Ej, SHIIANAH, mogę dać ci
No.
Prawie.
najlepszy sposób się nauczenia budować. Zadzwoń do tego, do Jacoba i cię nauczy.
O, będę musiała dzwonić do Jacoba, no to prawda. Bo...
A ty masz numer?
Do Jacoba? Nie no, pewnie by się znalazł.
O kurde.
Dobra, jak zabudować? O nie!
Ała.
Ale mnie wziął, kurde. To jest ajajaj.
Jak wyjść z budowania?
Oby.
O nie, o nie! Musimy zrezować kumpla.
Czekaj. Chcę jakoś złapać sprytnie. Nie.
Dawajcie, rezujemy, rezujemy.
Leży.
Ja mam takiego loła.
110 kewa, 110 kewa.
Leży?
Na mnie, na mnie.
Nie.
Soczek, cofnij, cofnij, cofnij.
Najgorzej. Gdzie? Soczek.
Soczek się bije.
A, dobra.
O Boże święty.
O, ale spamerka z niego.
Idę.
Ile jest chłopów?
Jeden.
35. Może to ugramy jeszcze. Idę pomóc. Drzewo zniszczone, to dobrze.
A takie pytanie mam, a kiedy wleci?
Co się dzisiaj dzieje? Ja dalej nie mogę w to
A kiedy wleci?
Za 2 tygodnie
uwierzyć, nie?
Dostał!
wleci jakiś odcinek.
Dostał! Wieżyczkę rzucił, nie?
Dostaję, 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 powalony, powalony!
Jaki typ?
Dwóch chłopów powaliłam tymi czepiakami.
Wieżyczkę rzucił. Ej, zabiliśmy ich?
Możemy zrespić chłopaków.
A ja mam kanał na YouTubie.
No to elegancko, bardzo fajnie.
I mam 200 ileś subskrypcji.
Słuchaj, rozwijaj się, fajnie, fajnie.
I się cieszę. Ej, typy, typy, typy.
Wracam do samochodu.
Jakby to ja mam wieżyczkę, to mogę im rzucić.
Dobra,
Wieżyczkę.
Gdzie typy?
elegancko.
Ej, SHIIANAH, wsiadaj, jedziemy gdzieś.
Dobra, siadam, siadam. Jedziemy, jedziemy.
Chodź.
To zniszcz.
Boż ty,
Czekaj.
Ej, to jest typ!
jak ty jej... Dobra, damy radę. Gdzie lecimy?
Oczywiście, że damy. Nie wiem, czy uciekać, czy walczyć?
Lecimy gdzieś. Matko święta.
Ja jak grałem poprzednio rundę temu, to my z medalionami to szans nie mieliśmy. Jedynego
O
Dobra, na nas są
ja tam z pompy
Jezus!
typy, na nas typy.
zabiłem ten.
Ale podjazd, to jest drive-by shooting.
Gdzie, co, gdzie, jak, co, gdzie?
Wysiadaj, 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 wysiadaj.
Wysiadam, wysiadam.
Dwóch typów mam.
Ja mu rzucę wieżyczkę na łeb.
A, dostałem snajpę.
Ja nie buduję się w ogóle.
Jeden dead, jeden dead.
Gdzie on jest?
Dobrze?
To tutaj.
Dobra, zabiłem, ale umarłem, no. Kurde.
Dobra, chodźmy do nich. O nie!
Kurde, nie, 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 nie. Najgorzej. Dwie osoby. Musimy to ugrać jakoś.
Kurde.
Nie damy rady.
Damy radę, damy radę, damy radę, chłopaki, musimy dać radę.
Damy radę, ja wierzę.
Nie ma innej opcji.
Ja ministrantem jestem, to się pomodlę i wygramy.
Pomódl się, pomódl się. <laughs> Rzuć spela. O nie!
Ma mało, ma mało.
O nie.
Mam go?
Dobrze.
Ale mam ręce zimne. Ja mam tak zawsze, jak się stresuję czymś.
Mogę.
A ja w ogóle rundkę temu tam miałem loa.
O nie! O!
A ja ochroniam was. Dawaj, SHIIANAH! Zabijesz go! Kurde.
154 HP! Dobra, to chodźcie jeszcze defaulta ostatni raz zatańczymy, bo przegraliśmy, to musimy defaulta zatańczyć, no i tyle.
Dobra.
3, 4. <laughs> Próbowaliśmy, jest dobrze.